W październiku 2015 roku istniejąca od 2 lat marka Vetements poruszyła światem mody. Jej pokaz, na którym zjawili się m.in. Kanye West, Travis Scott czy Virgil Abloh, zapisał się w historii jako przełomowy, zaskakujący i szokujący. Dlaczego? W kontraście do innych marek luksusowych odbył się w chińskiej knajpie, był przepełniony kiczowatymi projektami, a sama nazwa marki po francusku znaczy po prostu odzież. Jeśli oglądałeś mój film o Balenciadze, kojarzysz już pewnie ten klimat. Jak to się stało, że bez wyrobionej marki bracia Gvasalia od samego początku byli w stanie wyprzedawać tak proste rzeczy w tak abstrakcyjnych cenach? Vetements to marka założona przez tę samą osobę, która przez ostatnią dekadę zarządzała kreatywną częścią Balenciagi, Demnę Gvasalię. No więc wracamy do tematu tego utalentowanego Gruzina. Dziś przybliżymy okres przedbalenciagowy. Opowiem o historii Vetements, przedstawię, dlaczego moim zdaniem odnieśli oni tak duży sukces w tak krótkim czasie, pokażę Wam, jak firma kpi sobie z mody i świetnie na tym zarabia, a na samym końcu zastanowimy się, czy taka marka jest w ogóle w stanie na dłuższą metę się utrzymać. Zapraszam. Powtórzę część historii Demny z filmu o Balenciadze. Urodził się w Gruzji w 1981 roku. W tamtych latach nie było tam łatwo. Wojny, bieda i generalnie sowiecki beton. Było trochę przeprowadzek, trochę różnych kierunków, ale w końcu w 2006 roku Demna ukończył Antwerpską Akademię Sztuk Pięknych. To bardzo elitarna i wymagająca uczelnia, w której kształcili się m.in. Martin Margiela, Haider Ackermann czy ekipa Antwerp Six. Jego talent zauważył projektant Walter van Beirendonck, u którego Demna spędził kilka kolejnych miesięcy, ucząc się projektować jeszcze lepiej. Później po Beirendonku dostał robotę w Margieli, a następnie w Louis Vuitton, gdzie zajmował się kolekcją damską. No i nie czuł się tam najlepiej. Sztywne ramy marki nie pozwalały mu całkowicie puścić wodzy fantazji i tworzyć tego, co faktycznie chciał. I właśnie głównie z tego powodu, żeby móc sobie tworzyć, co się chce, ale też ze względu na to, że według braci Gvasalia moda luksusowa była w tamtym czasie nudna, na przełomie 2013 i 2014 roku powstało Vetements. Demna skupił się na części kreatywnej. Zebrał w końcu spore doświadczenie i zbudował sobie solidne fundamenty, a jego brat Guram, również wykształcony i bystry gość, zajął się w firmie kwestią biznesową. Dodatkowo w tworzeniu marki brało udział jeszcze kilku anonimowych projektantów. No dobra, założyli sobie firmę, tylko rozhulanie marki odzieżowej bez początkowej popularności to kwestia miesięcy, a czasem nawet lat. A tutaj strzeliło to praktycznie od razu. Jak? Przede wszystkim marka stawała w absolutnej kontrze do innych marek luksusowych. Można powiedzieć, że Vetements jawnie nabijało się z luksusu i przepychu, a ich projekty i działania były przepełnione ironią. Bluzy z niezbyt schludnym nadrukiem, odważne teksty, bardzo luźne i niedopasowane kroje, podciąganie zwyczajnych rzeczy do rangi luksusu, gumowe japonki za tysiaka, to wszystko było czymś zupełnie nowym w świecie mody, trochę absurdalnym, ale nowym i nieznanym. Fajnym pomysłem było też organizowanie pokazów mody w miejscach dostępnych dla każdego z nas, bo marki luksusowe przyzwyczaiły nas do tego, że pokazy są w miejscach przepełnionych przepychem. Pałace, czerwone dywany i żyrandole ze złota. Ma być drogo i ekskluzywnie. A Vetements organizuje swoje pokazy w McDonaldzie, Chińczyku, nocnym klubie czy opuszczonym centrum handlowym. Nie są to na pewno najbardziej pomysłowe pokazy, bo w tych dobry był na przykład Alexander McQueen czy Karol Christian Poel. To jest w ogóle niezły świr, o nim na pewno coś nagram. Ale Na pewno wyróżniają się z tłumu i pasują do ogólnej wizji marki. Poza tym braciom Gvasalia naprawdę dobrze udało się stworzyć luksusową markę streetwearową. Ich odzież naprawdę bardzo mocno wyróżnia się z tłumu i jest naładowana ekspresją, a przy tym ich estetyka zdecydowanie bardziej pasuje do ulicy niż do pałacowych wnętrz. Wspomniane wcześniej luźne kroje, duże nadruki, ale też różnorodne kolory i bardziej sportowe niż eleganckie elementy odzieży. To wszystko świetnie rezonowało z młodszą częścią odbiorców, która w końcu mogła założyć coś oryginalniejszego i bardziej wyróżniającego się. Rozmawialiśmy już o tym, że Demna potrafi po prostu tworzyć rzeczy wyróżniające się z tłumu. Niektórzy tego nie lubią, inni wręcz przeciwnie, ale jest to na pewno bardzo istotna cecha. I jest też coś takiego, że ludzie bardziej lub chętniej utożsamiają się z tymi mniej popularnymi artystami lub markami. Generalnie jak coś przechodzi do mainstreamu, często zatraca swoją pierwotną osobowość, a ci pierwsi i najwierniejsi fani powoli oddalają się od idei. Jeśli nigdy nie doświadczyłeś tego w przypadku marek modowych, no bo na przykład nie interesujesz się tym aż tak bardzo, może kojarzysz jakiegoś muzyka. Nowa rzesza użytkowników może w dużym stopniu wpłynąć też na kojarzenie marki wśród społeczeństwa. Tak moim zdaniem było na przykład ze Stone Island, Fred Perry, Goyard czy znanym wam już Supreme, a Vetements było świeże. Nie miało wyrobionej żadnej opinii, nie było znane na cały świat, nie było kojarzone z żadną konkretną grupą, a nowi użytkownicy chcieli należeć do tej ekskluzywnej, bardzo oryginalnej społeczności, której inni nie rozumieją. Tacy klienci są bardzo istotni dla początkujących marek, szczególnie streetwearowych. Przy okazji ekskluzywności, tak jak w przypadku Supreme, firma Vetements limitowała podaż swoich produktów, bo wiedziała doskonale, czym jest reguła niedostępności i jak dobrze działa na klientów. W sumie to fakt, że wszystko jest wyprzedane, nie oznacza, że sprzedało się tego jakoś szczególnie dużo. Vetements nie należy do żadnego koncernu, a jej osobowość prawna pozwala jej zachować sprawozdania finansowe w tajemnicy, więc w sumie nie wiadomo, jakie marka przynosi zyski. Jedyne informacje o sprzedaży pochodzą od sklepów detalicznych sprzedających odzież luksusową. I choć z tego, co się zorientowałem, tam Vetements radzi sobie raczej bardzo dobrze, nie do końca wiadomo, jak było na początku. Sam Guram w wywiadzie dla brytyjskiego Vogue'a mówi o tym, że zarabiają od samego początku i że z roku na rok jest coraz lepiej, ale nie podaje konkretnych wartości, a wszystkie informacje na ten temat w internecie są nieoficjalne. Świeżość, oryginalność, przekaz, limitowana podaż, lata studiów na jednej z najlepszych uczelni do tego kierunku, zdaję sobie sprawę, że to może nie wystarczy. Tak naprawdę to wszystko to możemy wyrzucić do kosza w momencie, kiedy na scenie pojawiają się ci dwaj panowie. Kanye West i Travis Scott to jedni z najbardziej wpływowych osób we współczesnej modzie, szczególnie wśród młodzieży. To oni wyznaczają trendy. Wystarczy jedno zdjęcie w jakimś konkretnym ciuchu i dalej już leci. To jest dosyć rozległy temat i zasługuje na oddzielny odcinek, więc postaram się to skrócić. Kanye, raper i projektant, generalnie człowiek renesansu, któremu niedawno trochę się odkleiło, ten od m.in. butów Yeezy, których cena kiedyś mroziła głowy, naprawdę polubił Vetements i Demnę. Od samego początku pojawiał się na pokazach mody tej marki i wrzucał na media społecznościowe zdjęcia w ich odzieży. Zarówno zasięgi, jak i wpływ artysty na młode pokolenie jest ogromne, więc to generalnie wystarczyło, aby marka mogła rozwinąć skrzydła. Swoją cegiełkę dołożył też Travis Scott, też raper, ten od butów z odwróconym znaczkiem Nike, jeszcze droższych od Yeezy. Wystarczyło, żeby na jednym z pierwszych pokazów Vetements usiadł w pierwszym rzędzie obok Kanyego Westa. Poza tym również zdarzało mu się udostępniać zdjęcia w odzieży Vetements. To nie były jedyne przypadki. Marka spodobała się raperom, dzięki temu miała uproszczoną drogę do stania się popularną.
Tak to dziś działa. Tak zwany influencer marketing na sterydach. No i będąc jeszcze w temacie tych zdjęć w internecie, ta wiralowa koszulka DHL, t-shirt z logo firmy kurierskiej za $250. Jaka była zazwyczaj reakcja ludzi, którzy to zobaczyli? Poza...
Jak to?
Było też rozsyłanie do znajomych. Pamiętam, że sam wysłałem to wtedy kilku osobom, zresztą nadal zdarza mi się o tym wspominać. To po prostu było coś tak absurdalnego i niespotykanego, że aż ciekawego, zwracającego uwagę. I pojawienie się w tak wielu miejscach naraz, nawet wśród tych osób, które nie były szczególnie zainteresowane tematem, na pewno pomogło zapisać się w wielu głowach. Poza tym ta wizja pasowała do wielu społeczności internetowych, w których memy i ironia to sposób komunikacji, a to internet ma w tych czasach największą moc przebicia. Chyba wystarczy. Pewnie można byłoby przytoczyć tu jeszcze kilka przykładów, ale raczej udało mi się udowodnić, że Vetements miało trochę ułatwiony start, ale też solidne podstawy, przygotowanie i konkretną wizję. Po raz kolejny wspomnę tu o bardzo istotnym czynniku w postaci Demny Gvasalii. Możemy tutaj mówić co chcemy, oczywiście kulturalnie, ale ten gość ma naprawdę ogromny wpływ na dzisiejszą modę i jest jednym z najpopularniejszych projektantów drugiej i trzeciej dekady XXI wieku. Więc dopóki Demna siedział w Vetements, wszystko w firmie szło bardzo dobrze. Firma rozwijała się i przekonywała do siebie coraz więcej odbiorców. Projekty dojrzewały i wciąż zaskakiwały, a zyski, przynajmniej według Gurama, rosły. Tylko w 2015 roku Demna dostał propozycję pracy w Balenciadze jako dyrektor kreatywny. Tę historię już znacie. To była raczej zbyt duża szansa, żeby z niej nie skorzystać, więc przystał na tę propozycję. I tak do 2019 roku pracował na dwa etaty, a później opuścił Vetements. Generalnie jego podsumowanie było takie, że Vetements zrobił już swoje, więc idzie dalej. No i na stanowisku dyrektora kreatywnego w Vetements zastąpił go jego brat Guram. Zastąpił go generalnie bardzo dosłownie, bo projekty Vetements Gurama oraz Balenciagi Demny były bardzo podobne do siebie. Generalnie Guram bardzo dobrze radzi sobie w prowadzeniu tej marki. Zarówno pod względem biznesowym, jak i kreatywnym, wszystko póki co się skleja. Marka po prostu po latach bycia w centrum uwagi stabilizuje się powoli i wydaje mi się, że nawet jeśli popyt spadnie jeszcze trochę, <laughs> marże na tych ciuchach są tak ogromne, że nadal będzie się to opłacało. Mówi się, że Vetements straciło dużą część osobowości po odejściu Demny. Pewnie coś w tym jest, jednak te projekty nadal są bardzo podobne i wydaje mi się, że jest to po prostu kwestia hype'u, który przeminął. Ile razy można wałkować wielkie bluzy z coraz to innym pomysłem na napisanie Vetements? To, co na początku zaskakiwało i szokowało, teraz stało się czymś, czego można się po prostu po nich spodziewać. Ostatnie miesiące to mocne próby zwrócenia na siebie uwagi poprzez wracanie do tematu DHL czy sukienki z taśmy klejącej i zatrudnianie na wybieg wspomnianego wcześniej Travisa Scotta czy Gigi Hadid. W 2021 roku Guram otworzył podmarkę VTMNTS, w której no jest jakaś misja, chociaż wydaje mi się, że to była po prostu kwestia ego, która kazała mu założyć coś własnego. Niektóre projekty są ok, ale generalnie moim zdaniem bez szału. Marce na pewno też nie pomaga coraz większa ilość podrób. Tak jak w przypadku Supreme. Podaż Vetements jest cały czas ograniczona, żeby podtrzymać tę ekskluzywność, ale podróby teraz są niemal identyczne jak te oryginalne i zalewają cały rynek. I z tego co widzę, robi się na to nawet przyzwolenie. Często podnoszony jest argument, że ktoś jest sprytny, bo nie wydaje na przykład na buty 3000 zł, tylko 300. Wiecie, co jest urocze? Vetements. I z tym Was zostawiam. Do następnego. Cześć! Jeżeli chcesz mi pomóc w rozwoju mojego kanału, zachęcam do subskrypcji i zostawienia oceny.